Dzień dobry, 1135. Koło życia. 12 kart ułożonych przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. 12 dziedzin Twojego życia, przestrzeni, które zostaną wypełnione przez energię. Energię z kart. Ten energetyczny krąg utrzymywać będzie w środku Twoją ścieżkę życia. Dodatkowe 5 kart, ciąg zdarzeń, biegnący od przeszłości przez teraźniejszość do przyszłości. Poza kołem życia znajdzie się karta 18, możliwe, że dodatkowe, oznaczające Twoją daleką przyszłość i cel na to życie. To jest przekaz dla Ciebie. Pierwsza karta. Wyższa ja, dusza. To jest Twoja prawdziwa istota, zanim stała się ciałem materialnym tutaj na ziemi. Twoja dusza, która schodzi do tego życia. Odwrócona karta refleksji. Twoja dusza była zaniepokojona, wystraszona tym, co ją może tutaj spotkać. To oznacza, że postawiono przed nią jakieś zadania, a ona nie była pewna, czy sobie z tym poradzi. Oznacza to, że nie jest to bardzo doświadczona, starsza dusza, która sama kreuje swoje życie i punkt po punkcie je realizuje. To życie było wykreowane przez wyższe jej cząstki, wyższe świadomości, a ona była pełna obaw, czy da radę. Druga karta. Ziemski ego, umysł, ciało, tożsamość, materia, pieniądze, pragnienia. Tutaj mówimy już o ziemskiej tożsamości. Duch staje się materią, przybiera ziemskie właściwości. Jest to karta karmy, jest to balast. Twoje ciało, twoja ziemska tożsamość jest obarczona balastem z poprzednich wcieleń. Dlatego twoja dusza tak się obawiała, czy da radę. Nie wiedziała, czy udźwignie ten ciężar, czy z tym balastem przejdzie przez życie i zrealizuje swoje cele. Na każdy aspekt twojego życia tu na ziemi będzie wpływać karma. Trzecia karta. Świat bliskich więzi i uczuć, rodzeństwo i bardzo bliscy przyjaciele.
Ty szukasz, szukasz tych bardzo bliskich więzi. Zastanawiasz się, którą drogą pójść, by je odnaleźć. Ten brak bliskich więzi, takich bardzo mocnych na starcie, związany jest z karmą, związany jest z celowym utrudnieniem tobie życia, by było ciężej, bo taki był plan. Czwarta karta. Matka, energia żeńska, rodzina, emocje, karta egoisty. Karta twojej duszy, matki, drugiej połówki i ojca. Są to bardzo ważne karty, ponieważ one utrzymują i wpływają na środek twojego koła życia i ścieżki życia. Karta matka i ojciec nie muszą oznaczać bieżących relacji. To są energie, ich energie, które płyną w twoim kierunku. One płynęły od twojego poczęcia i będą tak płynąć do końca twojego życia. Będą przenikać przez ciebie i wpływać na ciebie. Od strony matki płynie do ciebie energia egoisty. Patrz się na mnie, podziwiaj mnie, niech wszyscy będą dla mnie. Oni są, by mi służyć. Nie na odwrót. Taka jest to energia. Piąta karta. Szczególna uwaga. Dzieci, pasje. Coś, czemu poświęcasz główną uwagę swoich myśli, pragnień. Jest tutaj sprawa, która tobie ucieka. Jakieś marzenie. Może związane z dziećmi, z rodziną, z jakąś pasją. Jest to ten symboliczny balon, który uciekł. On jest już za daleko i za wysoko. Już nie jesteś w stanie go złapać. Coś tobie uciekło. Szósta karta. Codzienne życie, praca i rutyna. Coś, co robisz automatycznie. Coś, co się dzieje w twoim życiu, bo się dzieje. Jest to odwrócona karta miłosnej umowy. Umowa miłosna zostaje zerwana. Kontrakt między duszami. I tu jest ten balon, który ucieka. I to wpływa na twoje bieżące, codzienne życie. Zerwany kontrakt miłosny, zerwana umowa dusz. Siódma karta, druga połówka. Odwrócona karta radości. To dziecko symbolizuje radość, szczęście, chęć do życia, do istnienia, doświadczania rzeczywistości. Karta jest odwrócona, tego nie ma, nie ma radości, jest smutek, niechęć do życia.
Ósma karta, razem czy osobno? Piorun. Pojawia się burza, uderza piorun, by usunąć przeszkodę. Ból, strata, czyli osobno, na dole zerwana umowa miłosna. To mówią karty. To drzewo, to razem. Piorun wypala je z korzeniami, czyli osobno. Dziewiąta karta, wyższe duchowe połączenia i zdolności. Popatrz, po co to wszystko się dzieje. Odwrócony Budda jest to oświecony Budda. Po tym uderzeniu, po tej burzy pojawia się słońce i to w twoim sercu. Oświecony Budda odkrywa coś ważnego, swoją życiową misję, misję duszy. Wstaje spod tego drzewa, idzie i głosi tą prawdę. Inni go słuchają, uczą się od niego, czyli od ciebie. Więc twoje połączenia na górze są bardzo silne. Dziesiąta karta. Ojciec, energia męska, autorytet, kariera, reputacja. To jest karta, która mówi o niegotowości. To spotkanie to jest spotkanie umówione przez duszę. Jest karmiczne, więc tak musiało być. Ojciec był zdefiniowany na górze w bardzo wysokim świecie, ale karta jest odwrócona. Jest tutaj niegotowość. Niegotowość ojca do tego, by nim zostać. I to jest ta twoja karma, te trudności, których tak ta twoja dusza się obawiała. Energia ego od strony matki, niegotowości, niepewności od strony ojca, strachu ze strony duszy, nieszczęścia ze strony drugiej połówki. Ty musisz się zmierzyć w tym życiu z tymi emocjami, z tymi energiami, z tą karmą. 11. karta. Życie społeczne, grupy, zespoły. Ty zostajesz w domu. Wcale nie palisz się do tego, by przewodzić wielkim zespołom w pracy, w społeczeństwie. Zostajesz w domu. Zostajesz sama ze sobą. Czytasz książki, mapy, te zwoje, które są pokazane na tym stole, ale zostajesz sama w domu. 12. karta. Karma, pole energii, informacji, wibracji, wzorców, zachowań i jego wpływ na życie. Twoje poprzednie życia, twoja karma.
Królowa sił. Ty kiedyś byłaś królową sił, dysponowałaś potężną energią, za pomocą której mogłaś rządzić innymi, kreować rzeczywistość, wpływać na innych. Byłaś ponad innymi, ponad życiem, ponad światem. I teraz w tym życiu ta energia, ta siła została obrócona przeciwko tobie. Teraz ona jest takim wiatrem, który w ciebie wieje z dużą siłą i spowalnia twój ruch. Ten krąg energii utrzymywać będzie twoją ścieżkę życia. 5 kart. Archanioł Michał to jest twój opiekun. Popatrz, że jest to siła, najsilniejsza istota w tarocie Akaszy. On ciebie chroni, te skrzydła ciebie chronią, więc miałaś pomocnika. Rozpoczynając to życie, miałaś potężną duchową postać, która znała twoją sytuację, znała te potężne siły, które przeciwko tobie wystąpią i chroniła ciebie tymi skrzydłami przed tą energią, więc nie przyszłaś tu sama. Pojawia się karta inicjacji. Ty jesteś wybrana, ty jesteś szczególna, masz niesamowite zdolności, ale przecież ty byłaś królową sił, więc to nic dziwnego, że w tym życiu także jest w tobie pamięć czucia energii, działania z energią. Tylko że ta pamięć jest zablokowana, bo karta jest odwrócona, czyli twój umysł, ziemska tożsamość jakby blokuje twoje możliwości, ale one są. Środek tego rozkładu to jest ogród, bezpieczna sfera, sfera bezpieczeństwa, gdzie te dzieci mogą poznawać życie, uczyć się, bawić. Nie muszą się martwić o żadne przeciwności losu. Jest to bardzo pozytywna karta, która pokazuje, jak wspaniale ty poradziłaś sobie z tymi negatywnymi energiami płynącymi z koła. Twoja królowa sił przeciwstawiła się ego, przeciwstawiła się niegotowości, przeciwstawiła się nieszczęściu i niepewności.
Pojawia się lato, ciężka praca, nowe cele, nowe możliwości. Będziesz pracować na tym symbolicznym polu, by przyniosło wielkie owoce, a tym owocem będzie oświecony Budda. Odkryjesz w sobie to, kim byłaś, czyli królową sił. Ale cały czas są te przeszkody. Przed chwilą mówiłem o karcie inicjacji, gdzie twój umysł blokuje tobie zdolności związane z energią. Mentalne więzienie. Jesteś zamknięta w umyśle, w twojej ziemskiej tożsamości. Błędna wiara, przekonania, myśli, wszystko, co tworzy twój umysł, to wszystko ciebie zniewala, nie pozwala tobie wyjść na zewnątrz, ale ten piorun to więzienie rozsadzi. Twoje patrzenie materialne na życie, karta architektów jest odwrócona, ono się kończy. Odwrócona muza, brak natchnienia, brak duszy w sercu, wiru radości. Nie przez przypadek ta karta pojawiła się pod tym odwróconym dzieckiem. Ale w końcu przeszkody, bariery na twojej drodze do celu, do szczęścia upadną, bo karta jest odwrócona, a ty osiągniesz cel. To jest cel twojego życia. Popatrz, stajesz się boskim uzdrowicielem. Pracujesz z energią i jesteś w stanie uleczać innych. To jest naprawa twojej karmy. Ty kiedyś w poprzednich życiach wykorzystywałaś energię, swoje zdolności do egoistycznych celów, dlatego karta matki się pojawiła jako ego. Twoje życie to naprawa tego, co było kiedyś. Na końcu, po tej naprawie, zaczniesz korzystać z energii dla dobra innych, będziesz uleczać innych. Jesteś królową sił, jesteś istotą wybraną do takich celów przez wyższe duchowe istoty i masz potężnego opiekuna. Opiekuna duchowego. Z jego pomocy będziesz korzystać, będziesz leczyć energią. Tak zostanie naprawiona twoja karma, oczyszczona. Będziesz robić piękne rzeczy. Ale jak sama widzisz, do tego jest pewna droga, przez którą trzeba przejść. To był przekaz dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.